Cześć wszystkim. Mamy pierwszego listopada, jest dzisiaj święto Wszystkich Świętych. Nawiałem sobie do lasu, jest bajeczna pogoda, jest prawdziwa polska złota jesień. Dookoła piękne kolory, więc nic, tylko wyskoczyć na nockę i, i tyle. No. Wybrałem się kawałek za Toruń, kawałek za miasto, do takiej jednej swojej ulubionej miejscówki. Co prawda chciałem znaleźć inną miejscówkę, ale, ale nie trafiłem na nią, także jestem tutaj. Sporo drzew ładnych i, i ten. I będziemy coś działać, zrobimy sobie fajne jedzenie, pogadamy sobie. Zabrałem lampę naftową, będzie klimatycznie, tak, mam taką nadzieję przynajmniej. No a teraz biorę się za przygotowanie miejsca na obóz, będę wam to wszystko nagrywać i jeszcze zobaczę ten rejon tutaj, czy nie ma jakichś ścieżek w okolicy, bo tu już sprawdzałem i ogółem jest spoko, więc, więc git. Stamtąd przyszedłem, tam nie było żadnych ścieżek. To jeszcze tylko ten sektor muszę zobaczyć i, i biorę się za rozstawianie obozu. No i co, słuchajcie, dzisiaj rozstawimy sobie tą taką deltę, która jest przy ziemi. Już tam, już to schronienie robiłem chyba dwa razy albo raz. To możecie zobaczyć w wcześniejszych filmach. E, to jest idealne schronisko do ogniska, także, także git. Dzisiaj będzie ognisko, zrobimy ekran do ogniska i jakiś fajny trójnóg, bo zabrałem lampę naftową i chciałem, żeby ładnie zawisła. Zawisła. No, super okoliczności przyrody. Bajka. Widzicie to tam? Jest piękne. Dobra, lecimy. Mamy zachód, kochani. Patrzcie. Tak. I słońce nam zajdzie. Uuu, panie. Toż to praktycznie zaraz zajdzie słońce. Dobra, moje schronienie jest już gotowe. Tak to wygląda. Mogę sobie jeszcze ten odciąg, który jest z tyłu, przywiązać do drzewa. To trochę zwiększy kubaturę pomieszczenia. No, ale, ale to może później. Teraz zajmiemy się ekranem i ogniskiem, które sobie zrobimy. Jak tutaj mamy tarpa, to taki krok od niego.
No i co? Mój ekran tak się prezentuje. Powinien dać mi idealne, idealne właśnie odbicie dla ciepła, jak zrobię sobie ognisko po drugiej stronie. I, i mamy godzinę, moi mili. piętnastą. No to super, to super stoimy z czasem. Może jeszcze trochę mi się lasu ładnie uda nagrać. Tam sobie zrobię swoją siedzibę dzisiejszą. I tyle. I na obiad mamy fasolkę po meksykańsku z chorizo. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze, ale te barwy tutaj w tym lesie to jest po prostu... Ja kocham jesień, jestem zafascynowany tymi kolorami dookoła. No, słońce już jest trochę nad horyzontem, także jeszcze, jeszcze chwila i będzie ciemno w tym lesie. Ale jeszcze złota godzina przede mną, więc jakieś takie najładniejsze ujęcia to dopiero zrobię wkrótce. Wiem, dużo rozglądania się, ale, ale mnie jesień hipnotyzuje. No i tak prezentuje się moja chata. Tam jest trójnóg z lampą namiotową. Tu jest, są zostawione rzeczy na ognisko. A tam jest plecak i żarcie. No i tu jest całe moje legowisko. Także jeszcze trochę i będę brał się za robienie jedzenia. W ogóle patrzcie, co tam się dzieje. Z poezja. Dobra, teraz będzie najtrudniejsza część, czyli dokładanie drewna i jednoczes-, jednoczesna próba zrobienia dobrego posiłku. Serio, bycie bushcraftowcem to jest sztuka kompromisu tak naprawdę. Albo robisz jedno, albo robisz drugie. No, fajnie już tam mi się troszkę żar zacznie robić. Dołożę kolejne, de-, kolejne belki drewna zaraz. Będziemy działać z jedzeniem. I w ogóle ognisko jest takim czymś takim, co zaspokaja takie atawistyczne potrzeby człowieka. Kurwa, muszę dokładać drewno, a, a się chilluję. Po prostu Bushcraft, a nie jakieś tam oglądanie telewizji. No ten film raczej nie będzie estetyczny i ładny. E, tu też mam pokrojonego batata, jest fasolka i tak dalej. Tu jest wór na śmieci, no i kociołek, w którym mamy pokrojoną marchewkę z cebulą, olejem i ostrymi papryczkami. To sobie możemy fajnie postawić przy ognisku. No tam czuję, że temperatura jest już konkretna. No i tak to wygląda w tym bushcrafcie. No. To się nam troszkę przypiecze. Ja w ogóle powinienem też wziąć panią paprykę Ramiro i panią paprykę Ramiro umieścić tam. Czekajcie, bo chociaż zachowam proporcje i odpowiedni kadr, a nie będę filmował tak na przykład. To byłby jakieś kuriozum. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale jak dla mnie to jest świętokradztwo, żeby tak paprykę opalać nad ogniem. Powinienem sobie jakąś łapkę zrobić, ale patrzcie, jak tam już jest ciemno. A może w ogóle ja tylko takim postawię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie nic dobrego. No ale... Ale to się okaże. Starość, nie radość. <clears throat> Zdrowie, Nikola. Ciężko się trafić kubkami, jak się patrzy w kamerę. <laughs> No tam się nasz, nasza obiadokolacja robi. Posiedzimy tak jeszcze z godzinkę i, i będziemy spadać. No. No i lampę naftową sobie zaraz zapalę, żeby ładnie było chociaż na dziesięć minut. I w sumie lampa naftowa pomoże nam w pakowaniu. O, jak się ładnie rozpaliło.
No, to nasza kolacja tak wygląda. To jest zupa meksykańska z fasolą, chorizo, e, ziemniaczkami, mamy bataty, marchewkę, e, chili, cebula i chyba niczego nie pominąłem. Coś tam chyba jeszcze jest, chyba jest czosnek i przyprawy. I to wszystko. No, tam mamy lampę naftową, ładnie się pali. Już wam podjaśnię trochę, to zobaczycie. A, jak się ostrość musi złapać. O! Jest lampa naftowa, jest ognisko, są plecaki. No, a tu są śmieci nasze, znaczy ogółem rzeczy jakieś tam, widzicie, no czajniczek, który się oczywiście musiał przylepić do czegoś, zobaczymy. No nie, nie wygląda tak tragicznie moja mina przeciwpiechotna. No, ognisko się dopali, posprzątamy po sobie trochę chociaż i spadamy. W ogóle chciałem, żeby to było moje miejsce na jakieś wypady. Ładnie tutaj jest. I cicho. Ale po zmroku, bo w ciągu dnia to chodzili ludzie. Tam dalej jest ścieżka, tam jest pustynia, także no, dzieje się.
Mhm.
No, dobra, słuchajcie, my sobie pojedliśmy i spadamy na chatę, zaraz mi się nafta skończy, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Może jakiś trekking nocny zrobimy. Hej!